Двор чист, можно работать. Парни, поторапливайтесь, туристы с комбината уже 5 дней как испарились. Движения нет.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i dzisiaj przygotowałem dla was odcinek, w którym chciałbym opowiedzieć wam o grze Escape from Tarkov. Tytule, który w przyszłym roku pojawi się na rynku i już teraz zapowiada się niezwykle obiecująco. Escape from Tarkov to nowy projekt mało znanego rosyjskiego studia o nazwie Battlestate Games. A w skład tego 40-osobowego zespołu wchodzą osoby, które wcześniej pracowały nad takimi grami jak STALKER, Mass Effect czy BioShock. Jeśli przyjrzeć się bliżej temu, co gra ma oferować, robi się naprawdę ciekawie.
Staff and go down to cellars. Exit somewhere there. Hurry up, John. Wasting time. Okay, done.
Jest to gra wieloosobowa, łącząca ze sobą elementy taktycznej sieciówki z rozwiązaniami gier RPG oraz survivalu. A wszystko to będzie powiązane dosyć ciekawą jak na ten rodzaj gry fabułą. O co będzie chodziło? Tarkov to fikcyjne ogromne miasto mieszczące się w Rosji, która stoi na krawędzi wojny. Destabilizację tego rejonu wywołała międzynarodowa korporacja o nazwie Terra Group, powodując narastanie konfliktu pomiędzy dwiema największymi firmami wojskowymi, które zajmują się między innymi zatrudnianiem najemników. Pogarszająca się sytuacja w tej części Rosji i ciągłe walki zwaśnionych stron spowodowały, iż większa część ludności cywilnej w obawie o swoje życie postanowiła opuścić miasto. Panuje chaos i bezprawie, a ci, którzy z jakichkolwiek przyczyn pozostali, za wszelką cenę starają się przeżyć. Wśród tych osób znajdziemy się i my, a naszym celem będzie wydostanie się z tego piekła, co jak pewnie się domyślacie, będzie zadaniem wyjątkowo trudnym. Czoła przyjdzie nam stawić różnym ugrupowaniom militarnym, siłom pokojowym, czy choćby zwykłym szabrownikom grasującym w ciemnych uliczkach. Wszystko to powoduje, że atmosfera jest niesamowicie gęsta, a starcia wyjątkowo emocjonujące. Gra klimatem bardzo nawiązuje do popularnej serii STALKER, a także po części do DayZ. Pewną część miasta, największą, liczącą około kilkunastu kilometrów kwadratowych, będzie można swobodnie eksplorować, rozmawiać z postaciami sterowanymi przez grę, takimi jak na przykład handlarze, dzięki którym będziemy kupować broń, amunicję czy choćby leki oraz bandaże i środki przeciwbólowe. Tu pojawia się pewien mechanizm gry, który dobrze znają gracze DayZ. Oprócz tego, że możemy spotkać zabłąkaną kulę wystrzeloną przez naszego przeciwnika, przyjdzie nam walczyć również z infekcjami, odwodnieniem czy chorobami. A naszej postaci grozić może zasłabnięcie z powodu ran odniesionych podczas ostrych starć z wrogiem.
One down.
Żeby tego uniknąć, będziemy musieli zaopatrzyć się nie dość, że w broń, która nas nie zawiedzie, ponieważ karabiny będą dla przykładu mogły się zaciąć z powodu złego stanu technicznego, ale również będziemy musieli pamiętać o lekach czy choćby zwykłym bandażu. Jeśli zginiemy, stracimy nasz cały ekwipunek, łącznie z bronią i tym wszystkim, co posiadamy w plecaku. Wyjątkiem będą skrytki, gdzie będzie można przechowywać część znalezionych bądź kupionych rzeczy. Zapytacie, jak sprawa wygląda w kwestii broni?
Работаем.
Otóż w tym aspekcie twórcy gry postanowili na oddanie jak największego realizmu. Bronie będą przedstawiały prawdziwe modele z autentycznymi dodatkami, takimi jak celowniki, chwyty, kolby itd. W kwestii personalizacji broni gra ma oferować naprawdę szeroki wachlarz możliwości. Na szczególną uwagę zasługuje tu fakt przedstawienia tego, jak wygląda samo celowanie przez poszczególne przyrządy celownicze, a także to, jak realistycznie zachowują się wystrzelone kule. Według zapewnień twórców tytuł ten będzie skierowany bardziej dla wymagających graczy, a skuteczne posługiwanie się bronią będzie wymagało sporej wprawy. Od strony projektowej gra ma być pewnego rodzaju połączeniem The Division, Stalkera i po części DayZ. Co ciekawe, część fabularną będziemy przechodzić w tak zwanych rajdach, które odbywać się będą w osobnych lokacjach przedstawiających np. przedmieścia, elektrownie i tym podobne miejsca. To tutaj będziemy dokonywali postępu, jeśli chodzi o fabułę. W rajdach będziemy mogli grać w pojedynkę, ale w miarę postępów może okazać się niezbędna pomoc znajomego. Tutaj warto podkreślić, iż gra ma oferować możliwość łączenia się w gildie bądź po prostu w drużyny. Jednak podobnie jak w przypadku DayZ, będzie to niezwykle ryzykowne. Może się wkrótce okazać, że nasze wyposażenie czy broń stanie się celem dla naszego kompana. Na tę chwilę gra zapowiada się bardzo dobrze, a studia zza naszej wschodniej granicy już nieraz pokazały, jak należy robić dobre gry wieloosobowe. Aktualnie możecie zapisać się do testów beta, link znajdziecie w opisie filmu, które rozpoczną się już wkrótce, a sama premiera planowana jest na 2016 rok. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was tym tytułem i materiał Wam się podobał. Jeśli tak, kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!